Zimorodek zamieszkuje brzegi rzek, jezior i stawów z czystą wodą. Występuje w Europie, Azji i Afryce Północnej. Jest gatunkiem chronionym, symbolem bogactwa przyrodniczego i wskaźnikiem naturalności obszarów. Zimorodek wyróżnia się intensywnie barwnym upierzeniem. Jest doskonałym myśliwym. Poluje na ryby i inne małe organizmy wodne, wykorzystując spektakularną technikę szybkiego nurkowania z lotu. Najpierw wypatruje spokojnie swojej ofiary, patrząc na lustro wody. W mgnieniu oka startuje w dół i chwyta upatrzoną zdobycz precyzyjnym dziobem. Następnie zabiera ją na pobliskie gałęzie, by spokojnie ucztować swój posiłek. Buduje gniazda na skarpach nadbrzeżnych, gdzie wykopuje długie nory lęgowe. Zimorodek jest bardzo wrażliwy na jakość wody, dlatego jego obecność wskazuje na czyste i zdrowe ekosystemy. W środowisku pełni więc rolę naturalnego wskaźnika czystości wód.